Medytacja na drodze wiary to temat konferencji, która odbywa się na Papieskim Wydziale Teologicznym w dniu dzisiejszym. Ta konferencja bardzo mocno wpisuje się w tematykę roku wiary i zdajemy sobie sprawę, że medytacja jako modlitwa ma szczególne znaczenie dla każdego człowieka wierzącego. Przede wszystkim jest to nawiązanie osobowej relacji z Bogiem i medytacja wpływa na całość naszego życia. W związku z tym podjęliśmy w ramach Katedry Duchowości Kapłańskiej Życia Konsekrowanego myśl o zorganizowaniu dzisiejszej konferencji. Wiemy, że w dzisiejszym świecie bardzo dużo mówi się o medytacji, ale w związku z medytacją powstaje też wiele zagrożeń.
Rok wiary to czas, kiedy trzeba myśleć o pogłębieniu wszystkich warstw naszej chrześcijańskiej osobowości. Myślimy i o tym, by poznać artykuły naszej wiary zawartej w modlitwie Credo, ale myślimy też o tym, jak pogłębić naszą osobistą więź z Bogiem. I jednym z bardzo ważnych, istotnych sposobów jest medytacja. Medytacja, kiedy nie myślimy już o tym, by mnożyć nasze poznanie, ale myślimy o tym, by to, czego doświadczamy, spłynęło gdzieś do głębi naszego serca, w ciszy, w refleksji, w doświadczeniu Boga bliskiego, tego, który przenika i myśli, i serca. Tym właśnie jest chrześcijańska medytacja i temu poświęciliśmy nasze dzisiejsze sympozjum.
Medytacja chrześcijańska jest też istotnym elementem formacji kapłańskiej. Wszyscy alumni przygotowujący się do święceń kapłańskich, studiujących w seminarium, podejmują codziennie poranną medytację, która później znajduje swoje konsekwencje w modlitwach w ciągu dnia i w wieczornym rachunku sumienia. Jest to powrót do dawnej tradycji Kościoła, który od samego początku odczuwał czy odbierał potrzebę medytacji jako drogę za Chrystusem, jako poważny sposób pogłębienia rozumienia Ewangelii i jednocześnie drogę zmierzającą do tego, by treści ewangeliczne móc wprowadzić w praktykę życia codziennego.
Mówiąc o medytacji chrześcijańskiej, musimy zawsze postawić sobie pytanie, jaki jest przedmiot tej medytacji. I kiedy sięgamy do Biblii i do Starego, i do Nowego Testamentu, bardzo łatwo zauważymy, że przedmiotem medytacji jest Słowo Boże. W Starym Testamencie jest to przede wszystkim Tora, A w Nowym Testamencie jest podejmowana refleksja nad tekstami starotestamentowymi, które wypełniły się w osobie Jezusa Chrystusa. I w związku z tym ten torocentryzm starotestamentowej medytacji staje się w Nowym Testamencie chrystocentryczny. Tak jak święty Paweł powiedział, że prawo, czyli Tora, było takim pedagogiem, który prowadził do Chrystusa. I podobnie w innym miejscu, w drugim liście do Koryntian, mówi, że zadaniem człowieka wierzącego jest medytowanie Tory, ale jeżeli się nie zwracamy do Chrystusa, to Tora w pewien sposób jest zamknięta, spoczywa na niej zasłona. Kiedy zwracamy się do Pana, to ta zasłona wtedy opada. Więc zawsze w centrum medytacji chrześcijańskiej jest Słowo Boga, poprzez które my spotykamy osobę, żywą osobę Jezusa Chrystusa.